Witajcie moi drodzy. Dzisiaj postanowiłem Was trochę oprowadzić po mojej platformie społecznościowej. A więc jak to ona wygląda? Tu mamy profil, czyli nazwę profilu. Tu mamy oczywiście różnego rodzaju informacje, do jakiej grupy należę, kim jestem, jaką mam rangę. E, tutaj są e, linki. E, tutaj są między innymi różnego rodzaju wypłaty, które udało mi się uzyskać. Dalej przejdźmy. Tutaj mamy planszę społecznościową, gdzie są ukazane osoby, które są pode mną. Przechodząc dalej, możemy się zagłębić. Tu mamy osoby aktywne w danym czasie. E, Tutaj mamy dalsze materiały dotyczące tego akurat poziomu. Oczywiście jak to otworzymy, mamy kolejne osoby, kolejne. Także tak to mniej więcej wygląda, takie drzewko. Tak to leciało. Następnie widać tutaj, że mamy lewy zespół, prawy zespół, możliwości danego zespołu. Tu mamy osoby w statusie aktywności w danym projekcie. Tutaj mamy tak zwane drzewko, które też pokazuje nam pewne osoby. Tutaj mamy nasze plany za sto kredytów szkolnych, czy w zależności od potrzeb. Tutaj mamy tak zwane drzewko bezpłatnych rejestracji. Mamy osoby, które czekają, aby dołączyć do społeczności, lecz z jakichś tam przyczyn po prostu nie mają tej możliwości. Tutaj jest to ujęte tym. Następnie możemy kupić kursy. Kursy w języku angielskim i polskim na, na obecną chwilę.
W języku e, polskim mamy bardzo fajny, na przykład bogaty networker, czy utrata wagi, mistrz sieciowy, inwestowanie, Market Masters. To są spotkania już, e, można powiedzieć, offline, czyli e, grupowe. Tu mamy dostęp do spółek, angielski w podstawach, angielski dla dzieci, hiszpański. No i dwa pozostałe elementy. E, tutaj możemy zobaczyć e, kursy, w jakich e, uczestniczymy, e, kredyty szkolne, to właśnie ile na przykład człowiek inwestuje, co te trzy miesiące, można powiedzieć tak średnio. To wygląda moja strona. Jest to kanał informacyjny, w którym można zobaczyć, co, co o mnie, co inni ludzie piszą, tak? Czyli tak zwany, można powiedzieć, messenger. Możemy tworzyć sobie albumy, możemy tworzyć zapisane posty, tworzymy grupy, fanpage, blogi. Jesteśmy w stanie też tworzyć artykuły, wydarzenia, forum. Tutaj mamy normalnie znajomych, do którego możemy napisać. Klikamy na przykład naszego założyciela. No i na przykład możemy do niego sobie napisać. Wszystko jest w miarę proste i łatwe. Wracając dalej, mamy wolumeny. Tu mamy opcje wolumenowe, tak, jaki pakiet jest aktywny, od kiedy do kiedy jest ważny, ile się zarabia jednorazowo i tak dalej. Wolumen planszowy, podobnie. To są nieodebrane wolumeny, po prostu kiedyś mi się gdzieś tam nie udało odebrać danej, można powiedzieć, prowizji. Plan kompensacyjny. W zależności od pakietu mamy tutaj bardzo dokładnie przedstawione nasze ceny za kredyt w danym systemie. Tutaj mamy prowizję w zależności od danego systemu. Także tutaj jest naprawdę dużo, dużo informacji, które mogą być pomocne. Jako ciekawostkę <coughs> mogę dołożyć o tym, że mamy też Tak zwane poziomy, czyli poziom ucznia, czeladnika, mistrza i wielkiego mistrza. Wszystko zależy od warunków. Tu mamy też dodatkowe takie bonusy jak zegarek, telefon, MacBook, luksusowy zegarek, no i samochody, można powiedzieć, różnych klas, które też możemy w jakimś tam stopniu sobie wypracować i to na stałe. Możemy też kupić pakiety z tak zwanych kuponów, z których sobie jakby wymieniamy z naszych pieniędzy. Mamy swój e-portfel. W e-portfelu mamy wyciągi z e-portfela. Na przykład tak wygląda e-portfel mój. Tak to się wszystko zaczęło. Dolar dwadzieścia pięć, dolar dwadzieścia pięć, dolar dwadzieścia pięć. Moja osobista osoba dwanaście pięćdziesiąt, potem znowu dolar dwadzieścia pięć, potem moja osobista osoba dwanaście pięćdziesiąt, dolar dwadzieścia pięć i moja osobista osoba dwanaście pięćdziesiąt. Gdy moja osobista osoba ma już osobistą osobę, dodatkowo jeszcze dostaje z tego zero dwadzieścia pięć. No i tak dolar dwadzieścia pięć od różnych osób można uzyskać. Podobnie jest na kolejnej stronie, gdzie po prostu uzyskujemy te pieniądze. Tak, dostajemy, dostajemy, dostajemy. I mamy taką, a nie inną wartość. Przelewy możemy sobie zobaczyć. Jeżeli chcemy przelać jakąś sumę, to po prostu wyznaczamy sobie tę sumę. Wiadomo, że nie możemy przelać sumy mniejszej niż sto dolarów, bo to jest nieopłacalne, ponieważ koszt obróbki każdego przelewu to jest niestety dziesięć dolarów. Ale możemy na tym pracować. Możemy wpłacać też na przykład do e-portfela. Możemy przejść sobie na dolar Wallena, ale musimy spełnić kilka funkcji. Musimy być na wyższej randze, musimy mieć trochę wyższe zarobki i mieć określony poziom. Mamy też przedstawione kolejne zarobki, tak, czyli zarobki, które dostaję ze planszy, z wolumenu binarnego, z dopasowania do społeczności.
Tutaj znowu dopasowanie do społeczności. Planszowy. No i tak jak mówiłem, bezpośrednich moich osób też dostaje pieniądze. Także tu widać, kto jest w grupie, jakiego ma obywatelstwa, ile ma lat, od kiedy należy i tu ranga, na której w danym czasie jest. Także myślę, że to jest bardzo proste. Tu jest e, tak zwany ranking. Oj, mój internet troszkę szwankuje, ale te najważniejsze rzeczy, można powiedzieć, wam powiedziałem. Mamy też wypłaty, profil zarządzania, czyli widok profilu, zmienić użytkownika, zmienić sposób logowania, ustawienia e-maila, aktualizację. No i tutaj mamy na przykład nasz założyciel Magdalen, no i osoby, które są pod nim, kto jest na jakim poziomie pakiecie, kto jest na jakiej randze, jakiej płci, skąd pochodzi i kim jest. Także tu jest naprawdę dużo osób, dużo, dużo możliwości. Nasza droga trwa naprawdę tak naprawdę cztery miesiące, także nie jesteśmy, można powiedzieć, na, dopiero na rozruchu, ale nie boimy się tego, po prostu idziemy wciąż do przodu, do przodu. Ta społeczność się powiększa, powiększa. Tu jest akurat tych poziom trzystu, ale ogólna nasza społeczność jest około tysiąc trzysta osób, także cały czas wzrasta, także tutaj nie mamy obaw. Możemy zarządzać profilem, tak jak wspomniałem, robić jakieś tam raporty. Mamy przybornik, gdzie mamy, pobieramy sobie jakieś materiały dodatkowe, mamy skrzynkę pocztową i możemy nawet sobie kupić C R M-a, który po prostu będzie powodował, że będzie nam się lepiej pracować na projekcie. A to na ten moment tyle. Dziękuję wszystkim za uwagę. Trzymajcie się. Powodzenia. Hej, pa!